Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą krągę to mieścioboszeko prag ofiarować: proszę się najpokorniej, duch święty, już jest taka wola Twoja o Twoje dary dla wszystkich kapłanów, biskupów i kardynałów. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, które wówczas z najsłodszego, serce jest słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, wola Twoje, jako w niebie, taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyśmy mu pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bodzkim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł. Trzeciego dnia z martwych stał. Wstąpił na piosę. Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smatych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klejko polestnej męki, mi, mi się cię dla nas i świata całego. ko. Klejko polestnej męki, mi się cię dla nas i świata całego. ko. Klejko męki, mi się citle dla nas i świata całego. ko. Klejko męki, mi się cię dla nas i świata całego ko. Klejko polestnej męki, mi się cię dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimiło uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mi się dla nas i świata całego. Klajeko, porostej męki, mi się dla nas i świata całego. Klajeko, porostej męki, mi miło się citle dla nas i świata całego. Klajeko, porostej męki, mi się dla nas i świata całego. Klajeko, porostej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajeko, porostej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Klajek <glajko> op męki, mimo mi się dla nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i y świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej męki Miej sieci dla nas i świata całego. Klejko Jego Polesnej męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego klajeko poreststej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego. Dla jego męki, menki, mi mił nas i świata całego. Dla jego męki, menki, mi mił nas i świata całego. Dla jego męki, menki, się mił nas i świata całego. Dla jego męki, menki, się mił się i świata całego. Dla jego męki, menki, mi się i świata Dla i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, Święty się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, Święty zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, pieknę do Ciebie, przychodzą przed topą, jako okrzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, aż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniu Twoją, przez serce Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się churami aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, świętej Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrość, Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu czystości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu Boży. Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech oki Świętej Miłości, rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych Strzałustyny. Z Panem Pokiem Akaja.